Witam Państwa. Chciałbym rozpocząć dzisiejszy komentarz od analizy S&P, ale w ujęciu tygodniowym. Ważnym obszarem oporu, który, mówiąc w cudzysłowie, zdeterminował przebieg ostatnich sesji za oceanem, jest niewątpliwie strefa 1427-1433. To właśnie w tym rejonie doszło, jak pamiętamy, do wzrostu presji podażowej, w wyniku czego został naruszony pierwszy węzeł popytowy Fibonacciego 1370-1374, zbudowany na bazie zniesienia 14,6. Właśnie w tej skali, w skali tygodniowej, na razie możemy mówić tylko o naruszeniu tej strefy, ponieważ zamknięcie piątkowe wypadło w tym właśnie korytarzu cenowym. Dlatego istotną kwestią będzie teraz to, czy notowania indeksu utrzymają się nad strefą 1370-1374. Jeśli <clears throat> doszłoby do przełamania również tej dolnej linii kanału trendowego i <clears throat> notowania indeksu przebiegały poniżej strefy 1370-1374, urealniłby się według mnie wówczas wariant kontynuacji ruchu spadkowego, co wiązałoby się prawdopodobnie z testem dużo już istotniejszej strefy wsparcia Fibonacciego 1338-1341 zbudowanej na bazie zniesienia 23,6. Bardzo ciekawie wygląda również indeks DAX w skali dziennej. Eksponowałem ostatnio przedział cenowy 6500-6540. W piątek i również dzisiaj doszło tutaj do konfrontacji w tym rejonie cenowym, gdzie widzimy reakcję popytu. Wcześniej została jednak przełamana tutaj dolna linia kanału trendowego. Wydaje mi się, że gdyby DAX powrócił ponad poziom wytyczony na bazie tej linii, no, mogłoby dojść do starcia tutaj popytu z podażą w rejonie krótkoterminowej zapory podażowej 6800-6820, gdzie przebiega również zielona ML. Dopiero sforsowanie tej strefy wygenerowałoby według mnie stosunkowo silny sygnał zapowiadający dalszy marsz indeksu w kierunku północnym. Jeśli chodzi o WIG20, kluczowym wsparciem pozostaje niezmiennie strefa 2204-2209. W zeszłym tygodniu ważną barierą podażową, taką lokalną, zbudowaną na bazie zniesienia 38,2 okazała się strefa 2280-2283. Bykom nie udało się zanegować tej strefy.
Dopiero w przypadku przełamania moglibyśmy mówić o wzroście presji popytowej, ale także zacząć analizować indeks pod kątem takiego prospadkowego układu ABCD bądź nawet XABCD. Zwróciłbym wówczas tradycyjnie zresztą na taki rejon cenowy, na razie trudno go wyznaczyć, choć hipotetycznie też można, gdzie fala AB równałaby się fali CD, zanegowanie układu symetrycznego, jak zwykle już wiadomo z moich opracowań, no, prawdopodobnie byłoby ważnym sygnałem technicznym zapowiadającym kontynuację ruchu wzrostowego. Dziękuję bardzo.